Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz. Jako propagator i praktyczny wykonawca manualnych terapii, mówię tu o masażu ciała, rehabilitacji i refleksoterapii, często spotykam takie oporne sytuacje, tyczy się to młodych, w średnim wieku mężczyzn, a nawet takich lekko podstarzałych, czujących się bardzo dobrze i mówię, ja nie potrzebuję masażu, ja mam, jestem sprawny, mam tyle lat, ja mam dopiero czterdzieści lat. Spotykam takich muchos gracias, takich macho w różnych sytuacjach życiowych, gdzieś w warsztatach samochodowych albo po prostu w sytuacji, w której zauważam, że nieco kapryszą, ale nie narzekają przy jakimś ruchu, bo gdzieś jakiś uraz w plecach, w lędźwiach, w nodze, ale nie, ja nie potrzebuję masażu. Ja jestem jeszcze sprawny, młody, albo nie potrzebuję pasa wzmacniającego plecy i kręgosłup podczas ruchu. Wzbraniają się, bo uważają to za taką trochę obelkę, za, za taką ułomność, a przecież bóle spotyka każdy z nas, nawet mistrzowie świata w różnych dyscyplinach, w zasadzie w każdej dyscyplinie i każdemu się może zdarzyć. To, że ktoś ma ból i chodzi na serię masaży albo chodzi po to, żeby nie mieć tych bólów, nie jest przecież żadną ułomnością ani pokazaniem słabości. To po to się masuje, żeby utrzymać formę, żeby nie doszło do bólu. Albo po to się nosi pas zagrażających mi e, urazowi, kontuzji sytuacjach, żeby tego uniknąć. Nie, że jestem taki mocny i sprawny, że nie muszę tego zakładać. Czasami mnie to trochę pobolewa, bo, e, bo tak jak mówię, jestem propagatorem od dziecka, e, siedzę w tej branży i wiem, jak to jest. Czy zdrowy, czy chory, kontuzjowany potrzebuje tego. Właśnie po to, jak mówiłem, żeby nie zabolało, albo jak boli, żeby przestało boleć. I e, jeszcze coś takiego jest, jako duży opór, ale to się nieco zmienia przez lata, bo już ci tacy bardziej świadomi, młodzi, silni, z, Mężczyźni też przychodzą, bo albo lekki ból i żeby go wyeliminować, albo właśnie profilaktyka jako trening, bo, bo masaż jest też rodzajem ćwiczeń, treningu. Taki jeden masaż, jak ja się położę, a ktoś mnie dobrze wymasuje, to dla moich mięśni, stawów i y, dla mojej kondycji jest tak, jakbym był trzy cztery razy co najmniej na dobrym treningu. Pamiętajcie o tym. To jest taki trening bierny. Leżysz, a drugi cię masuje, wzmacnia twoje stawy, poprawia krążenie, likwiduje i mm, wzmacnia stawy, mięśnie i to właściwe krążenie, czyli zabezpieczę, zabezpieczam się. To jest idealny trening dla całego ciała, bierny trening, masaż. A zatem nie czujmy się wszędzie jako taki macho, który nie potrzebuje nic, bo już ma w sobie wszystko. Zapraszamy na masaże i profilaktykę zdrowotną. Do następnej gawędy.